The Bullseyes. Rockowe duety zawsze mnie zaskakują. Czy to The White Stripes, czy Royal Blood, czy The Black Keys. Nieustannie łapię się na myśli, że to nie powinno się udać, że jest ich za mało, by góry przenosić, że tej energii nie da się wykrzesać na cztery ręce. A jednak. Z tym większą radością donoszę, że doskonały tego przykład narodził nam się w Polsce. The Bullseyes pochodzą z Leszna i posługują się, jak sami to zgrabnie ujmują, globalnym językiem muzyki rockowej. Bębni Mat Jarząbek, na gitarze gra Darek Łukasik. Obaj śpiewają. Piosenki piszą takie, że nie mogę się zdecydować, czy najpierw powinienem opracować choreografię, czy uczyć się refrenu na pamięć. Ale zawsze czuję głęboką wewnętrzną potrzebę, by coś z tym zrobić, bo grzecznie siedzieć i słuchać po prostu się nie da. Połowa tych numerów to potencjalne hity, ale w radiu ich nie usłyszycie, bo teksty angielskie, więc ustawa nie sprzyja. A skoro nie usłyszycie, to nie dowiecie się, że to obecnie najlepszy polski zespół parający się klasycznie pojmowanym rockiem. Nie debiutant. Najlepszy zespół w kategorii Open. Zadebiutowali w 2020 roku, wydaną samodzielnie płytą The Best of the Bullseyes. Ale to nie był dobry czas na kipiące energią radosne rockowe numery. Wiosną przypomnieli o sobie singlem 20 Hours in Bed. Choć rzecz traktuje o 20 godzinach spędzonych w łóżku, poderwie was na równe nogi. Jeśli po tym The Bullseyes nie podpiszą kontraktu z dużą wytwórnią, to ja nie wiem, po co są na tym świecie kontrakty i duże wytwórnie. Autor Jarek Szubrycht. Czytał Maciej Melcer.